Cześć kochani, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek będzie krótki, ale robię dla Was przegląd modnych teraz bardzo spodni z wysokim stanem, z szerokimi nogawkami. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Zachęcam oczywiście nowe osoby do subskrybowania tego kanału, do obserwowania mojego konta na Instagramie. Tam się bardzo dużo codziennie dzieje. Przygotowuję dla Was zawsze jakieś materiały właśnie w tygodniu między moimi wideo na YouTube, żebyście też mieli co tam oglądać w trakcie tygodnia. A dzisiaj tematem odcinka będą szerokie spodnie z wysokim stanem najczęściej właśnie. Teraz pojawiły się, wiecie, jeśli oglądaliście mój film o trendach, gdzieś tutaj się pojawi, to wiecie, że właśnie teraz modne są bardzo szerokie spodnie. Odchodzi się trochę od rurek, chyba że są to rurki wetknięte gdzieś do wysokich kozaków, to jak najbardziej tak. Natomiast wiecie, jeśli lubimy rurki, no to kto nam zabroni ich nosić. Natomiast teraz bardzo modne stały się właśnie szerokie spodnie, dlatego chciałam Wam pokazać w tym krótkim odcinku przegląd takich właśnie popularnych teraz szerokich spodni z szerokimi nogawkami, z wysokim stanem, które znajdziecie głównie właśnie, wydaje mi się, w Zarze, z tego co pamiętam z moich zamówień. No i co, bez zbędnego gadania zaczynamy. A jeśli jesteście ciekawi, co mam dzisiaj na sobie, to jest tak, cały garnitur jest z Zary. Kupiłam go co prawda osobno, osobną górę, osobno dół. Obie rzeczy są w rozmiarze S. To jest taki półgolf, taki top z półgolfem z Mango Outlet. I takie buty wężowy print też z Mango Outlet. Jeśli chcecie, to podlinkuję Wam te rzeczy też, te, które są oczywiście jeszcze teraz dostępne, to Wam podlinkuję. I oprócz tego wszystkie spodnie, które Wam pokażę dzisiaj, też będą podlinkowane w opisie na dole. Kochani, pierwsza para wygląda tak. Aha, i od razu Wam jeszcze powiem, że w każdej parze spodni mam założone te same buty na obcasie mniej więcej 3-4 cm. Ja mam 1,65 m wzrostu, także będziecie mogły sobie porównać, jak przy takim średnim wzroście, od małego do średniego, prezentuje się właśnie długość nogawki przy danym rozmiarze. Także zobaczcie, te spodnie mają takie bardzo ładne zaszewki tutaj. Wybaczcie, że one nie są uprasowane, ale już <laughs> niestety nie znalazłam na to czasu, żeby prasować każdą parę, która do mnie przyszła. Te spodnie są w rozmiarze XS i myślę, że ta długość spodni jest przynajmniej przy moim wzroście idealna. Natomiast mam dla Was taki tip dla osób, które są trochę wyższe. Zazwyczaj te spodnie mają tutaj jeszcze zaszyte po prostu 3 cm około do 4. Także jeśli potrzebujecie trochę dłuższych, a ten rozmiar jest dla Was dobry, to może sobie po prostu spróbujcie to rozpruć delikatnie i zobaczycie, jak po prostu ta długość się zmieni.
Ja myślę, że sobie chyba zostawię właśnie tę parę spodni, bo ten kolor raz bardzo mi się podoba, dwa, ta długość jest idealna, one w pasie są też dość dobre, chociaż tutaj mam pewne wątpliwości, czy tutaj się coś nie dzieje złego, natomiast no cóż, trudno, będę musiała po prostu trochę schudnąć. Oprócz tego, ten kolor będzie pasował właśnie bardzo ładnie z takimi kremowościami, jakie dzisiaj mam na sobie w takim kolorze off-white, kremowym, do szarości super się sprawdzą, do takich właśnie beżowych też kolorów, oprócz tego do czerni, wiadomo, do bieli, także takie kolory są super, także z czerwienią się super łączą takie kolory kamelowe. To jest para numer 2. <laughs> Czuję się trochę jak w Idź na całość, bramka numer 1, bramka numer 2. To jest para numer 2. Ona jest trochę, powiedziałabym, że te spodnie są o ton ciemniejsze. Mają tutaj takie jakby wszyte wręcz kanty. Zobaczcie tutaj, jak to wygląda. Ja mam tutaj trochę luzu. Ta para w przeciwieństwie do tamtych to jest rozmiar S, jest 10 euro droższa, bo chyba zapomniałam powiedzieć Wam, ile kosztowała ta pierwsza. Ta pierwsza kosztowała 30 euro, ta kosztuje 40. Jak widzicie, te spodnie walają mi się po ziemi. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to jest rozmiar większy, natomiast zauważyłam, że na stronie internetowej Zary one też są po prostu takie, że na modelce, która ma zapewne 1,75 m lub coś w okolicach tego, też się walają po ziemi. Nie wiem, jaki ona ma rozmiar, natomiast przy moich one się po prostu walają już, mówiąc kolokwialnie, po ziemi, więc i tutaj też nie do końca mi się podoba, jak się układają, więc te na pewno będę odsyłać. Jeśli chodzi o te spodnie, <laughs> para numer 3, dla mnie one już trochę zakrawają o takie spodnie typu palazzo. Zobaczcie sobie proszę, jak one tutaj wyglądają. Tutaj są też takie zaszewki. Zdecydowanie ten kolor jest najjaśniejszy z tych wszystkich, które do tej pory Wam pokazywałam. Mają tutaj kieszenie, ale tutaj uwaga, to jest S-ka. A w porównaniu z tymi pierwszymi, z XS-ką, zobaczcie, że ja tutaj mam ekstremalnie mało miejsca, także z tą numeracją ja Wam radzę uważać po prostu, jeśli chodzi o Zarę. Ja robię zazwyczaj tak, że zamawiam po prostu różne rozmiary, jeśli dana para, już konkretna para mnie interesuje, zamawiam po prostu różne rozmiary i wtedy patrzę, przymierzam po prostu, jak to u mnie wygląda, bo można się naprawdę nadziać. I ta para kosztuje chyba też 30 euro. Nie jestem przekonana, więc wszystko najlepiej zobaczycie sobie w linkach i też w polskich cenach, jeśli interesują Was właśnie polskie ceny. A teraz zobaczcie, jak wyglądają w całości.
One też się niestety w moim przypadku <laughs> walają po ziemi, więc tych sobie na pewno nie zostawię. Co prawda one, niekoniecznie ta para, natomiast ta poprzednia na stronie internetowej jest pokazana razem ze sneakersami, czyli z takimi ugly sneakers, wielkie takie adidasy można powiedzieć. Natomiast mi nie do końca taki styl się podoba. Jasne, można też takie bardzo szerokie spodnie, jak zresztą jest taki trend teraz, wetknąć w takie też ugly boots, czyli takie duże po prostu buty na traktorowej zazwyczaj podeszwie. I to bardzo ciekawie wygląda i modowo przede wszystkim teraz, natomiast do tych sneakersów nie mam przekonania, ta para na pewno ze mną nie zostanie. Czwarta para już teraz widzicie, to jest taki kolor raczej kremowy, idący w jasny beż, raczej jasny beż bym powiedziała. I tutaj tę parę możecie już znać, jeśli oglądałyście mnie długo, bo ja Wam pokazywałam już ją latem, końcem lata. Kupiłam ją na Mango Outlet. Mnie można ewidentnie kupić właśnie takimi tutaj wstawkami. Bardzo mi się podobają. Są tutaj razem z zaszewkami i tak dalej, także super się prezentują. Także możecie je znaleźć jeszcze w dalszym ciągu na Mango Outlet, dlatego Wam je w tym przeglądzie pokazuję. One kosztują chyba jakieś 17-18 euro w tym momencie, bo tam non-stop są jakieś promocje zawsze. I jeśli śledzicie trendy już jakby wyprzedzając je, czyli jak ja śledziłam te trendy na jesień i zimę już latem czy początkiem lata, gdzie były już zaprezentowane, no to wtedy jesteście w stanie przewidzieć jakby co będzie modne w przyszłym sezonie i już zakupić sobie na przykład na wyprzedażach takie rzeczy, więc polecam Wam bardzo tę metodę, bo też dłużej możecie się później cieszyć modnymi jeszcze rzeczami. Bardzo mi się podoba ten kolor, ja je sobie zostawiłam, to jest rozmiar 36. Jak widzicie, one nie mają takiej bardzo szerokiej tej nogawki, natomiast ona jest zdecydowanie poszerzona. To są takie, no wiadomo, spodnie w kant, natomiast tutaj mają wysoki stan, tutaj są też szersze, zwężają się co prawda ku dołowi, ja bym nazwała je trochę może takimi marchewkami. Kochani, te spodnie już znacie z któregoś z poprzednich odcinków, gdzie pokazywałam Wam duży haul z Zary i z innych sieciówek mierzymy ogólnie. Te spodnie są spodniami asymetrycznymi z Zary w rozmiarze XS, czyli najmniejszym, ale zobaczcie, ja tutaj musiałam sobie jeszcze je spiąć trochę agrafką. Nie wiem jeszcze dokładnie, co z nimi zrobić, żeby one jednocześnie nie tarzały mi się tutaj po ziemi, a w pasie dobrze leżały. Natomiast bardzo podoba mi się ich kolor. To jest taka szarość wpadająca trochę w niebieski, czyli w taki chłodny odcień szarości jest to. No i zobaczcie, jak one wyglądają w całości, jeśli nie znacie ich z poprzednich odcinków. I one kosztują 30 euro, tak jak Wam powiedziałam, to jest rozmiar XS.
One wyglądają po prostu świetnie z botkami, na przykład teraz modnymi w taki kwadratowy nos, czubek kwadratowy, albo też włożone po prostu do butów takich bardzo ciężkich. Bardzo podobają się albo po prostu z ugly sneakers, albo ogólnie ze sneakersami. Wyglądają naprawdę świetnie. Te spodnie, ja powiem Wam szczerze, uwielbiam. Mają przepiękny kolor, w kolorze właściwie można powiedzieć sezonu takim asfaltowym, asfaltowej szarości. To są też takie marchewy. Zobaczcie, mnie urzekły tutaj, w jaki sposób są ładnie wykończone. One z tyłu mają jakby taką gumę, nie wiem jak to powiedzieć, natomiast tu jest coś elastycznego, więc ja już wiem, jak takie spodnie się zachowują, mimo że one tu są ciaśniejsze, to po prostu nie brałam większego rozmiaru, można powiedzieć, tylko po prostu już pozostałam przy tym, 36 to jest rozmiar, bo wiem, że one po prostu po kilku noszeniach trochę się rozciągną w pasie i wszystko będzie ok. Te kosztowały, moi drodzy, kurczę, jakoś... Była promocja ostatnio Shopping Week, tam było chyba minus 15% i z tym minus 15 ja zapłaciłam za nie chyba 25 euro czy 24 euro, więc one chyba w takiej regularnej cenie kosztują około 30 euro. Te spodnie, jeśli chodzi o szare, są zdecydowanie najjaśniejsze. Zobaczcie, mają również przepiękne zaszewki tutaj. One pochodzą z Reserved i mają rozmiar 36. One są po prostu turbo eleganckie, jeśli już tak użyję takiej młodzieżowej nomenklatury. Bardzo, bardzo mi się podobają i te sobie na pewno zostawię. Materiał jest taki gruby. Nie spodziewałam się tego, szczerze powiem, po Reserved. Jak widzicie, one mają również tutaj szersze nogawki, znowu zwężają się ku dołowi, czyli znowu można powiedzieć, że to są takie spodnie typu marchewy. Bardzo mi się podobają i te na pewno zostaną ze mną, bo bardzo lubię właśnie takie szare albo jasno-szare spodnie łączyć z takimi grubymi, mięsistymi swetrami jesienią i zimą. Także właśnie do takich celów między innymi mi się przydadzą. To już jest wszystko w moim dzisiejszym przeglądzie spodni z wysokim stanem, z poszerzanymi nogawkami. Jeśli udało Wam się już coś zakupić właśnie z mojego polecenia, będę bardzo tego ciekawa. Jeśli na przykład oznaczycie mnie na Instagramie, jestem bardzo, bardzo zawsze zainteresowana i zawsze zaglądam właśnie na Wasze profile, żeby zobaczyć Wasze zakupy. A jeśli nie macie konta na Instagramie, to napiszcie mi tutaj w komentarzu na YouTubie, jeśli coś udało Wam się już zamówić, coś Wam przypadło do gustu. Widzimy się w moim kolejnym wideo. Pa, pa!